Co to jest?
Kura.
Na pewno kura?
Na pewno.
A może pan się myli? Może to nie jest kura, dajmy na to pies?
To nie jest pies, to jest kura.
Niech się pan dobrze przypatrzy. Twierdzi pan kategorycznie, że to nic innego jak tylko stworzenie nazywane kurą.
Twierdzę kategorycznie, że to jest osioł. Nie, przepraszam, chciałem powiedzieć kura.
Osioł?
Nie, przejęzyczyłem się. To jest kura.
A skąd panu przyszedł do głowy osioł? Co? Może to zwierzę przypomina nieco osła? Na przykład taka kura, która przypomina nieco osła, co?
Ta kura nie przypomina osła!